Cześć, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym muzycznym odcinku będę mówić o gwieździe, która była idolką naprawdę dla wielu pokoleń. Rozgłos zdobyła bowiem piosenką Pamiętasz, była jesień z filmu Pożegnania Wojciecha Jerzego Hasa. Śpiewała również Czerwone Maki na Monte Cassino w Popiele i Diamencie Andrzeja Wajdy, a także pieśni Żydów polskich. Mimo zaawansowanego wieku wciąż koncertuje. Sławę Przybylską do dziś często nazywa się damą polskiej piosenki. Chociaż sama ponoć nie lubi tego określenia, bo przyznaje, że nie jest żadną damą, tylko raczej zakompleksioną dziewczyną z małej miejscowości. W swoim życiu przeżyła bardzo dużo, od sławy po osobiste tragedie, które jej nie zmieniły. Ale w wielu tytułach przeczytacie, że zgodziła się na rolę tej trzeciej, a potem przyszła do niej właśnie tragedia i żałoba, którą musiała nosić w sercu w tajemnicy. Sława Przybylska to artystka bardzo tajemnicza, której życiorys można jednak nazwać życiorysem, w którym nie brakowało wzlotów i upadków, ale myślę, że będzie to pozytywna opowieść. Zapraszam Was bardzo serdecznie, byście pozostali ze mną do samego końca i wysłuchali historii Sławy Przybylskiej. Stanisława Przybylska urodziła się drugiego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku w Międzyrzeczu Podlaskim. Jest córką Józefa i Marianny Przybylskich. I pewnie Was nie zszokuje, mówiąc, że oczywiście jej dzieciństwo naznaczone było przez wojnę. To już widać po dacie urodzenia. Ale dla pani Sławy była to naprawdę szkoła dorastania, szkoła życia w tak młodym wieku, ponieważ miejscowość, z której pochodziła artystka, zamieszkiwała głównie ludność żydowska. Dlatego represje, które dotykały jej sąsiadów, były szczególnie brutalne. Odbiły też piętno na psychice dziecka. Przede wszystkim przeżyłam zagładę Żydów. Międzyrzec, z którego pochodzę, od wieków był żydowskim miasteczkiem. Żydzi stanowili osiemdziesiąt procent mieszkańców. To oni ufundowali nam ochronki dla biednych, salę koncertową czy szpital. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, kiedy rozpoczęto generalną likwidację getta, mama wysłała mnie do sklepu, żebym kupiła chleb. Nagle wciągnięto mnie do jakiegoś budynku i przez szybę widziałam rynek pełny klęczących Żydów. Trzymano mnie tam przez kilka godzin. Nie mogłam wyjść. Na własne oczy widziałam, jak Żydów prowadzono na dworzec i wywożono do Treblinki. Przy okazji strzelano do nich, zabierano im dzieci, zabijano ich. A ja na to wszystko patrzyłam. Dopiero gdy wszystkich wyprowadzono, mogłam wrócić do domu. Po drodze mijałam rozlaną krew, rozdarte pierze i połamane lalki, wspominała w rozmowie z serwisem plejada kropka p l. Nic więc dziwnego, że ten koszmar, te straszne obrazy, które utkwiły w jej głowie, wracały do niej wielokrotnie. To był wstrząsający widok, przez jakiś czas później nie spałam, a gdy udało mi się zasnąć, to budziłam się z krzykiem w środku nocy.
Co chwilę przypominało mi się, jak na moich oczach zastrzelono naszych sąsiadów. To było straszne. Po latach pani Sława wciąż będzie żyć tym dramatem. Jest to dowód na to, że była to sytuacja, której właściwie nie dało się wymazać z pamięci. Dlatego w dorosłym życiu będzie się starała kultywować pamięć swoich sąsiadów, ludzi, którzy tam zginęli. Wiedziałam, że biegu historii nie cofnę, antysemityzmu też nie wykorzenię, ale miałam w sobie głęboką potrzebę postawienia osobistego pomnika pamięci, dlatego poszłam na kurs jidysz. Nawiązałam współpracę z Teatrem Żydowskim, nagrałam pieśni żydowskie, pięciokrotnie byłam na koncertach w Izraelu, wystąpiłam na festiwalu żydowskim w Vancouver, robiłam wszystko, co mogłam, by ludzie zwrócili uwagę na żydowską kulturę i tragiczne losy tego narodu, mówiła pani Sława Przybylska w rozmowie z Vivą. A o swoich zainteresowaniach kulturą żydowską dodawała: nasz dom był zawsze otwarty, mieliśmy przyjazne kontakty z żydowskimi sąsiadami. Docierały do mnie echa ich pieśni i obrzędów. Śpiewaniem żydowskich piosenek chciałam wznieść pomnik pamięci tych ludzi. Mój szczególny hołd dla tych wszystkich małych dziewczynek, z którymi się bawiłam, a potem znalazły się w transporcie do Treblinki. I jak już słyszycie, w jej domu rodzinnym muzyka była obecna. Śpiewała pieśni religijne, ale także modne piosenki o miłości. Chociaż chyba te pieśni religijne przeważały, bo rodzice planowali, że zostanie zakonnicą, a pani Sława, chcąc to łączyć, śpiewała w kościelnym chórze. Ale żeby tam występować, musiała walczyć z mega, mega wielką skromnością, wręcz nieśmiałością. Przyznawała, że komentarze dotyczące jej występów wręcz ją paraliżowały. Każdy komplement był dla mnie wstrząsem. Kiedyś podczas próby chóru kościelnego bezwiednie włączyłam się z drugim głosem, a organista wobec całego chóru powiedział: słuchajcie, tak trzeba śpiewać, jak ta mała, wspominała w Tinie. Sama jednak planowała zostać malarką lub rzeźbiarką. Ukończyła Liceum Sztuk Plastycznych w Warszawie. Na studiach jednak postanowiła wybrać bardziej przyziemny zawód i zająć się handlem. I jeszcze podczas tych studiów wyszła także za mąż za kolegę z roku, Jerzego Kostarczyka. Para doczekała się wspólnie córki Blanki, ale niestety małżeństwo nie przetrwało próby czasu. Artystka została sama z dzieckiem. I w tym czasie też zaczęła się jej kariera, zaczęła występować. Uznała, że odrzuci yy, pewną część swojego imienia i Sława Przybylska brzmi tak jak dobry pseudonim artystyczny. Zadebiutowała w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku w Studenckim Teatrze Satyryków, S T S, a także potem śpiewała w klubie studenckim Stodoła. Ale twórcy S T S-u nie do końca poznali się na jej talencie. Mówiono, że to taka właśnie dość zakompleksiona, niepewna siebie dziewczyna, że generalnie lepiej byłoby ją zastąpić kimś innym i tak się też stało. Przybylską wymieniła Hania Rek. Ale potem stało się coś, że można śmiało powiedzieć, że jej twórcom S T S-u szczęka opadła.
Bo przełomem w jej karierze okazał się telewizyjny konkurs piosenki dla amatorów. A pani Sława nikomu nie powiedziała, że startuje, żeby nie zapeszać. Okazało się, że wygrała, a zarządzający S T S-em był w szoku. Dopiero co pozbyliśmy się tego biedactwa z grzywką, które zawracało nam głowę, a tu najpiękniejszy głos estrady. Po spektaklu całą stodołą poszliśmy raz do kawiarni i podszedł do mnie pan z karteczką. Patrzę, a to pięciolinia, nuty, a on mówi, to jest dla pani piosenka do filmu. Pytam, czy to jakiś żart, a on, że za dziesięć dni będzie nagranie. Patrzyłam, jakie to trudne, jaka szalona skala, bo to było napisane na instrument, więc kompozytor nie musiał ograniczać się skalą. Więc zaśpiewałam Pamiętasz, była jesień do filmu Pożegnanie. Stałam się znana, zaczęły się propozycje koncertowe i wyjazdy. I nie musiałam się bać, że nie będę miała z czego żyć, wspominała w Wysokich Obcasach. Swój przełom w karierze. Faktycznie ta piosenka do dzisiaj przecież jest wielkim hitem. Wykonywana przecież później też przez Edytę Górniak. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym wystąpiła z pierwszym własnym recitalem. Dokonywała nagrań dla radia i telewizji, a także rozgłośni radiowej i stacji telewizyjnych poza granicami naszego kraju, w Moskwie, Tbilisi, Pradze, Bratysławie i Nowym Jorku. I sukcesywnie pojawiały się wielkie, kolejne sukcesy. Mam tu na myśli oczywiście hity, takie jak Okularnicy, Kuglarze, Zakochani, Gdzie są kwiaty z tamtych lat czy Dziewczyny z Portofino. Śpiewała także w Zezowatym Szczęściu czy Niewinnych Czarodziejach. Ale Sława nie pomagała jej w znalezieniu miłości, niestety. Adoratorów oczywiście było wielu, ale pani Sława jakoś bała się, że historia z pierwszego małżeństwa się powtórzy. Nie ufała mężczyznom. Przełamać tę barierę udało się dopiero poznanemu na planie filmowym jednemu z najwybitniejszych polskich reżyserów, mam tu na myśli Andrzeja Munka. Problem był jeden, był wtedy żonaty. Początek ich miłości to czas, kiedy pani Sława miała dwadzieścia osiem lat i śpiewała dla Zezowatego Szczęścia pieśń jeńców wojennych i była tak charyzmatyczna, że sama scena była pełna lirycznego napięcia. Reżyser natychmiast się nią ponoć wtedy zauroczył. I to z wzajemnością. Byłam zafascynowana jego twórczością, wiedzą, kulturą i silnym magnetyzmem jego oczu, mówiła artystka. Ale wiedziała, tak jak wam powiedziałam, że jej wybranek nie jest wolny i nic nie wskazywało na to, że w najbliższym czasie będzie. Takie deklaracje nie padały. Pani Sława zdecydowała się więc najprawdopodobniej przyjąć rolę tej trzeciej. Nie wiadomo jednak, jak potoczyłyby się losy tej miłości, gdyby Andrzej Munk nie zginął nagle tragicznie. Romans zakończył się dwudziestego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, kiedy wybrał się do Łodzi sprawdzić, jak mają się prace nad scenografią do filmu Pasażerka. Prowadzony przez niego Fiat zderzył się na skrzyżowaniu z ciężarówką.
Przewieziono go do szpitala, ale niestety zmarł. Sława Przybylska była zdruzgotana tą wiadomością, choć generalnie środowisko wiedziało o tym romansie, o tym, że byli razem. Nie przystawało jej tej żałoby nosić publicznie. Musiała cierpieć w ukryciu, a jej przyjaciele twierdzą, że cierpiała bardzo. Postanowiła jednak poświęcić się temu, co przynosiło jej szczęście, czyli pracy. Koncertowała w Polsce i za granicą. Śpiewała ballady romantyczne, akompaniując sobie na gitarze. Po pewnym czasie jednak zawsze po burzy wychodzi słońce, więc po pewnym czasie także pani Sława poznała miłość, miłość swojego życia. Był to były mąż Teresy Budzisz-Krzyżanowskiej, Jan Krzyżanowski, który najpierw ponoć zakochał się w głosie pani Sławy. Kiedyś Jan mi powiedział, że był studentem, to na sylwestrowej imprezie usłyszał moje tango notturno. Zachwycił się i powiedział, że dla takiej kobiety warto poświęcić życie. Po latach się sprawdziło, ale to nie była miłość od pierwszego wejrzenia. To uczucie rodziło się powoli. Poznaliśmy się na jednym z moich koncertów. Jan był wtedy dyrektorem Estrady Stołecznej. Przyjeżdżał na wszystkie moje występy w okolicach Warszawy. I tak to się zaczęło, mówiła w magazynie Viva. Poszło im szybko, nie przeszkadzała im siedmioletnia różnica wieku, pani Sława była starsza, a po roku byli już małżeństwem. Pani Sława współpracowała później z Teatrem Stara Prochownia, występowała także pod egidą oraz w krakowskiej Piwnicy pod Baranami. Współpracowała z S T S-em, Syreną, Buffo, Żydowskim, a także Teatrem Ziemi Opolskiej w Opolu. Aż do czasu, kiedy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku jej mąż został dyrektorem warszawskiego Teatru na Targówku. Pani Sława dołączyła do zespołu, ale kilka lat później ktoś z mieszkania pary ukradł kasety, które niestety w obliczu tamtej sytuacji politycznej stawiały ich w bardzo niewygodnej pozycji. Były to materiały solidarnościowe z piosenkami. Okazały się tak obciążające, że Krzyżanowskiego zwolniono, a prasa nie pozostawiła na nich suchej nitki. Para postanowiła wyjechać z Warszawy. Przez kilka lat osiedlili się na południu. W Szczawnicy organizowali warsztaty poezji dla uzdolnionej młodzieży, ale nie zagrzali tam miejsca. Górale też nas nie chcieli, preferowali własną twórczość, mówiła. I para powróciła do Warszawy, a właściwie pod, do Otwocka. A tak jak już Wam wspomniałam, od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku występuje także z recitalami pieśni żydowskich. Z mężem współpracowali przez lata, bardzo dobrze się dogadywali, nie chcieli się, e, rozstawać ani w pracy, ani prywatnie, dlatego mąż zapowiadał jej występy. Lubili spędzać czas i śmiać się. Z kolei gdy znajdziemy jakieś obce słowo, którego nie rozumiemy, to sięgamy po encyklopedię i wspólnie szukamy definicji. I tak zamiast pół godziny nasze śniadanie trwa kilka godzin.
A gdy Jan nie dokręci kranu w łazience, to nie proszę go, by wrócił i zakręcił porządnie, tylko wołam do niego: w Afryce nie ma wody. Cenię w mężu poczucie humoru i radość istnienia, mówiła. Niestety kilka lat temu pan Krzyżanowski przeszedł udar i nigdy nie wrócił do sprawności. Korespondencję męża do żony wydano w dwa tysiące trzynastym roku, a historia tej miłości kończy się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy mąż pani Sławy niestety zmarł. Sama artystka nie zamierza rezygnować z występów. Przekonuje, że będzie śpiewać, dopóki choć jedna osoba będzie chciała jej słuchać. Czyli wychodzi na to, że zawsze. Choć w dwa tysiące pierwszym roku zrezygnowała z czynnego życia estradowego, daje się namówić na występ. Wystąpiła w Opolu z okazji dziewięćdziesięciolecia Polskiego Radia, gdzie dostała diamentowy mikrofon. A wydawnictwo Radosny Smutek Przemijania było przejawem świętowania sześćdziesięciolecia pracy artystycznej piosenkarki. A co robi pani Sława, żeby w takim wieku być w takiej formie? Myślę, że to, co każdy z nas powinien robić, czyli dużo ruchu, snu i unikanie używek. Jest aktywna, podróżuje, odwiedza mieszkającą w Szwecji córkę, a także swoje wnuki i prawnuki. Jeśli wypracuje się w sobie powody, by przeżyć pięknie kolejny dzień, żeby cieszyć się chwilą, a otoczeniu przekazać jak najlepsze myśli, to przemijania się właściwie nie zauważa. Jest ono czymś naturalnym. Jak naturalna będzie śmierć, powiedziała jakiś czas temu. A pani Sława, podobnie jak wielu artystów, nie pracowała na etacie, więc jej świadczenia emerytalne są niskie. Nie występowałam po to, żeby się wzbogacić, wyznaje. Nigdy nie zależało mi na pieniądzach. Śpiewanie było i wciąż jest dla mnie jak powietrze. Odkąd pamiętam, oddycham śpiewaniem. I choć właśnie tak było, to dzisiaj przyznaję, że z samej emerytury trudno by jej było wyżyć. Nadal koncertuję, są owacje, ludzie proszą o bisy. Dostaję wiele listów od młodych ludzi, piszą, niech pani śpiewa do późnej starości. Cieszę się, że nie zostałam odstawiona na bok, mówiła z kolei w życiu na gorąco. Ależ oczywiście, że nie, pani Sławo, myślę, że proszę poczytać dzisiejsze komentarze pod tym odcinkiem. Przekona się pani na pewno, ilu ma pani fanów i fanek. No bo jestem pewna, moi drodzy, że nie pozostawicie tego odcinka bez komentarza. Jeśli jesteście fanami pani Sławy Przybylskiej, cenicie jej muzykę, albo też miło było Wam się dowiedzieć, jak wyglądało i nadal wygląda jej życie. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj, za to, że wytrwaliście ze mną do samego końca i w komentarzach także proponujcie, o kim chcielibyście kolejny odcinek. Na dziś to już wszystko. Trzymajcie się ciepło. Cześć!